Dawno, dawno temu, bo w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku został wybrany taki Miglanc i podobno cesarz Maksymilian Habsburg na króla Polski zresztą. Czy był to dobry wybór? Sprawa dyskusyjna. Powiedzmy sobie jednak szczerze, tak szczerze, zanadto popularny gościu nie był, o ile w ogóle. Bo część szlachty i możnych wybrała sobie innego króla, czyli Stefana Batorego. W takim układzie, jak się domyślacie, musiało dojść do niesnasek, a te prowadziły w prosty sposób do wojny domowej. A ta raczej na kamienie nie była, a przynajmniej nie tylko. Po stronie Maksymiliana stanął hardo Gdańsk, a jak wiecie, nie było to miasteczko ze stu mieszkańcami i jednym sklepikiem osiedlowym. I tak od słowa do słowa lub dwóch doszło do zwarcia zbrojnego. I tak w jednym narożniku mamy Gdańsk, a w drugim wojska Stefana, dowodzone przez takiego naszego herosa i hetmana, zwanego Jankiem Zborowskim. Wojska królewskie liczyły maksymalnie dwa tysiące osiemdziesiąt żołnierzy, w tym tysiąc trzysta pięćdziesiąt to kawaleria, a z tych tysiąc trzystu pięćdziesięciu tysiąc stu trzydziestu pięciu to nasza broń specjalna, która trawę wypalała samym odgłosem uderzeń kopyt, czyli po naszemu husaria. To są maksymalne ilości, faktycznie naszych było mniej. Ale Gdańsk to nie był jakiś ułomek, nie byli bezbronni, a przynajmniej za takich się nie uważali, bo mieli osiem tysięcy ludzi należących do milicji. Wojsko zawodowe liczyło trzy tysiące sto żołnierzy i czterysta kawalerii. Mieli także dwieście dziesięć strzelców i tyleż samo pikinierów. Czyli o ile dobrze potrafię liczyć, to mieli przynajmniej dwanaście tysięcy chłopa. Dlatego może wódz Gdańszczan był pewien zwycięstwa, nawet więcej, on wiedział, że pokona wroga, bo tyle chłopa miał ze sobą. I w dobrym, wręcz wyśmienitym humorze szedł w stronę oddziałów Janka, które przebywały w tamtym momencie w okolicach Tczewa. Nawet lekko się uśmiechał, bo myślał, że wróg na widok takiej armady, jaką on prowadzi, albo ucieknie, albo pochowa się po jakichś szopach czy ziemiankach. Czas pokazał, że raczej się zdziwił, chociaż przerażenie i panika pod koniec bitwy to lepsze określenia na wyraz jego twarzy i tiki nerwowe, jakich się nabawił podczas tejże bitwy. Nie uprzedzajmy jednak faktów. Wódz Gdańszczan to Hans, a Hans wpadł na pewien plan walki. Narysował sobie go zapewne nawet na ziemi, aby nie zapomnieć. Taki sprytny i inteligentny był. Sama bitwa rozpoczęła się około południa, w okolicy przeprawy pod Rokitkami. Dlaczego tam? Osobiście nie wiem. Ale wiem, że gdańszczanie w postaci pospolitego ruszenia, a tego jest kilka tysięcy ludzi, zaczęło szturchać, zawadzać polską jazdę, denerwować, a nawet więcej, strzelali, pohukiwali, a ci odważniejsi nawet złorzeczyli. Chociaż po prawdzie muszę wam powiedzieć, że ze strachu raczej za bardzo nie atakowali. O ile stanie w miejscu i płakanie po kątach, że jakoś to będzie, nie uznacie za atak niszczycielski na nasze siły.
Nasza husaria z drugiej strony niewiele im robiła. Bo po pierwsze, Niemcy za jakimiś słupkami, drągami czy innym płotem drewnianym się pochowali. A druga sprawa, naszych tam naprawdę niewielu było. Więc raczej to były małe utarczki. Osobiście także uważam, że gdyby było inaczej, to zbierać nie byłoby czego, a żar by wrogów z Hansem na czele zmiótł, ewentualnie usmażył. Tak naprawdę większość naszych wojsk była za rzeką. Zdenerwowany Hans zauważył, bo wzrok zapewne miał dobry, że dość marnie mu początek walki idzie, a to po jego stronie powinna być inicjatywa, bo to on jest największym koksem tu. Wymyślił, że zmiażdży Polaków, jak pomidory. Znaczy okrąży swoimi przepastnymi oddziałami Polaków i wybije. Bardzo śmiały plan. Tak uważam. Wydał rozkaz uderzenia przeprawą pod Lubieszowem. Na czele swoich sił postawił kawalerię, która na wypadek, gdyby siły Batorego podskakiwały, miała zabezpieczyć przemarsz swojej najlepszej piechoty. Plan idealny, a i na początek pełen sukcesu. Wojska niemieckie zaatakowały nieliczne oddziały polskie, a te musiały oczywiście cofnąć się za rzekę. Nasz dowódca Janek, gdy się o tym dowiedział, to pomruczał, a następnie wysłał wsparcie w postaci husarii i niejakiego Stasia. Żółkiewski z chłopakami miał ważny cel – zyskać czas dla Janka, aby ten mógł swoje siły przygotować na cios ze strony dumnego i już znerwicowanego wtedy Hansa. Pościągał wszystkich żołnierzy z miejsc, gdzie nie byli potrzebni, a następnie, jak mówią źródła, wygłosił przemowę do swoich żołnierzy. Pewnie powiedział, aby kilku wrogów zostawić żywcem. I ruszył z całym impetem do przeprawy pod Lubieszowem. Jak możecie się domyśleć, tam dochodzi do głównej walki. W sumie mogę opisać ją tak. Jedni strzelają do drugich. Słychać wybuchy, uderzenia mieczy, szabel. Aż w pewnym momencie pojawia się dźwięk, najpierw delikatnie, a później coraz głośniej, czyli miażdżący odgłos uderzenia, lepiej, szarży polskiej husarii na zaciężnych Niemców w postaci rajtarów. Było to jak lawina kamieni, ewentualnie powódź błotna. Ale co mnie zaskakuje, Niemcy o dziwo nie uciekli. Walki więc trwają w najlepsze. Piechota przeprowadza atak na prawym skrzydle, husaria, która uderzyła, wycofuje się. Jazda kozacka uderza gdzieś tam od tyłu na wroga. Ktoś macha sztandarem, a ktoś inny biegnie podgwizdując. Chwilę później niebo ponownie pochmurniało. Zrobiło się strasznie duszno, a w oddali widać było błysk. To znaczy widok był okrutny. Dwustu husarzy królewskich ruszyło do ponownego ataku. Nie było uśmiechów, tylko chęć mordu na wrogach. A co na to ci biedni rajtarzy? Jeszcze emocjonalnie nie pozbierali się po pierwszej fali, a tu jedzie, mknie i sunie następna fala. Zderzenie musiało ich boleć, bo ci z rajtarów, którzy przeżyli, przez tydzień mówić nie mogli, a ci co mogli, to jąkali się.
Pewne natomiast jest to, że cała konnica wroga wpada w panikę, a wyraz husaria, śmierć stały się synonimami. Żeby było gorzej, a przynajmniej dla naszych wrogów, ta spanikowana jazda tratuje własną piechotę i ta z poukładanego w szyki wojska z dowódcami, rozkazami, planami. W jednej chwili zamienia się w masę biegnącą przed siebie i machającą rękami, na lewo i prawo. Czego wam już tłumaczyć nie muszę. Nie jest to najlepsze i najbardziej bezpieczne rozwiązanie, przynajmniej dla walczącej armii. To zawsze oznacza duże straty. Hans w tym momencie zyskał dla mnie nowy przydomek. O mało. Bo po pierwsze, o mało nie zginął podczas ucieczki, a po powrocie do Gdańska żony poległych o mało go nie zlinczowały. Co do strat. My straciliśmy sześćdziesięciu ludzi, a stu dwudziestu siedmiu było rannych. Podobno kiedy hetman Jan dowiedział się, jakie ogromne są straty po stronie wroga, zakazał zabijać uciekających, a jedynie brać żywcem. Gdańszczanie stracili około czterech tysięcy czterystu żołnierzy. I to w samej bitwie. Stracili jeszcze wielu innych, którzy dali się dopaść po stodołach, wsiach, lasach, kubłach na śmieci. No i oczywiście doliczcie sobie do tego jeszcze tysiąc jeńców, mamroczących coś tam po niemiecku. Co było dalej? Na pewno szok ogromny dla Gdańska, ale sukces niestety niewykorzystany. Mimo że miasto po jakimś tam czasie pogodziło się z królem, obiecali zapłacić dwieście tysięcy złotych w pięciu ratach, rozpuścić wojsko, zwolnić jeńców. Nie rozstrzygnięto jednak wielu sporów, między innymi o cło. Ale może o tym kiedy indziej. Pozdrawiam was moi bracia i siostry. Cześć!